Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft, na którym, w którą gramy na serwerze multiplayer wraz z Ickiem, Czarkiem i Sikonem. Aktualnie jest ze mną tylko Icek i Sikon, proszę przedstawcie się, przywitajcie się bardziej, o, będzie poprawniej.
Cześć.
I w dzisiejszym odcinku pokażę właśnie, co się zmieniło od poprzedniego odcinka, w którym mm, ruszyliśmy razem na tą morską wyprawę, w której znalazłem to serce oceanu. Tak patrząc na to, w sumie to i, i taką większą zmianą u mnie jest to, że zacząłem sobie tutaj robić takie pole i ono będzie tutaj się rozciągało, oj, tutaj, tutaj, aż tam po horyzont. Mam taki plan wielki. I na pewno w przerwie między odcinkami zacznę sobie rozbu- rozbudowywać tą moją chałupę, Shreka i tak dalej, bo wygląda to no dosyć komicznie w porównaniu do y, tej pięknej budowli, którą tam Icek buduje. Ta chata z gówna została już zniszczona permanentnie i teraz I teraz yy, właśnie zaczyna budować taką willę.
A to było lepsze.
Na pewno wiem, że ta pszenica, która tutaj jest stawiana, zostanie zeksterminowana, ale to później.
Ej.
E, dodatkowo pokażemy może najpierw chatę Icka, jak to wszędzie wygląda. Icek, gdzie ty jesteś? A w podziemiach siedzisz jakiś. O, tutaj mamy, po,
Tak jest.
Tak jak ja.
tutaj mamy jeszcze jakieś pozostałości chyba z chaty z gówna, która była tutaj wszędzie budowana.
Nie, to są schodki na piętro na razie. Robocze.
Dobrze, roz, roz, roz.
No, masz wejściowe w środku domu.
Musisz, musisz... Czekaj, Sikon, czekaj, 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 Sikon, bo zamknięte jest to, czekaj, muszę ten otworzyć tutaj, o masz.
Dziękuję.
O, zamknij drzwi za sobą, żeby nikt nie wszedł.
No, zamykaj za sobą.
Tak, idziemy zobaczyć, co Icek robi. Chyba, nie, chociaż nie wiem, gdzie on w sumie jest. Chyba źle poszedłem.
Podziemne.
Gdzie on jest?
Tutaj. A, już nie wyjdę stąd. Hop. Tu.
Brawo.
O! Idź stąd!
No, a tutaj jest... Ała!
<laughs>
Co to się stało?
Potwór.
Ej, zostaw go! Trzeba było go schować i potem go byśmy wyleczyli.
A da...
Nie mam miejsca na takie bzdety.
Ej, idzie do mnie.
A da się?
No da się.
Da się ich leczyć.
O, a ja mam jakieś lagi dziwne. Tak, i... Dobra, Sikon, chodźmy może teraz do ciebie. Pokażesz, jak y, twoja chata wygląda. Czy...
Ja już mam dużo puchatych przyjaciół.
Naszym... No, no wiem, na pewno też zostaną zaanektowani, przynajmniej jakaś dwójka w przerwie między odcinkami.
Nie.
Tak, na sto procent.
Nie, nie możesz.
Mogę krowy sobie zabrać.
Nie krowy.
A ja co?
Zobaczysz, zapraszam.
Tutaj.
O, muszę też to, to zrobić. Tak. Dobra, oprowadzaj mnie tutaj, proszę bardzo.
Tutaj jest przedsionek. Tutaj jest w planach zrobienie salonu z takim ładnym widoczkiem na górę. O, teraz widzimy tylko, że pada.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest taki aneks bardziej do, do życia, że tak powiem. Tutaj jest sypialnia.
Jezus, przepraszam, nie wyłączyłem y, telefonu. Dobrze, mów dalej.
Nie. Tutaj są moi puchaci przyjaciele, którzy będą mieli gdzieś tutaj łóżeczko. Tutaj w sumie nie wiem, co.
Czemu po jednym tylko wzięłaś?
No jest jeden kotek i drugi kotek.
A, to ja sobie mogę je rozmnożyć i będę miał kota swojego chyba, nie?
Tak, tak. A pie-, pierwszy miałam...
Daj mi rybę.
Nie mam. A nie, mam.
Nie.
Mam. Mam nawet dwie.
Od razu mam name taga, to go nazwę jakoś, chociaż nie, muszę mieć kowadło jeszcze.
Tutaj, w tej skrzynce pierwszej z góry.
O, dwie ryby akurat, idealnie. Będzie wielkie rozmnażanie kotów.
Ja muszę je... Miłość, ale to są dwaj faceci.
Życie. Żyjemy.
<laughs>
Bywa. Bywa i tak, słuchaj.
Jeee, mam kota! Chyba. Nie mogę go mieć?
Może on jest Pauliny tylko.
Tak, on jest mój.
Lol, ale gówno.
Ale bez sensu.
Ale dupa. Dobra, dalej. Bo zaraz eksterminuję tego kota.
Tutaj jest widok na wielką kopalnię. Muszę ją oświetlić, żeby ją było lepiej widać.
Mhm. Ogromna jest rzeczywiście. No.
Tam ona się pod wodą jeszcze ciągnie.
<laughs> Dobra, dobra.
Ale no. O, i tutaj, tutaj jest magazyn, jeszcze niedokończony.
Dalej. Magazyn, magazyn wygląda zacnie. Podoba mi się, daję okejkę.
Tak, tutaj jest dziurka, gdzie jeszcze nie wie. O, tutaj będzie miejsce do zaklinania.
Zaklinania?
Tak, tak.
Kurde, ja sobie w sumie jeszcze ściszę trochę tą muzykę, bo ja się boję, że ciebie nie będzie słychać. Dobra.
No i tutaj był w planach w ogóle zrobienie dwupiętrowego magazynu, ale jak się zaczęłam kopać w boki, to się okazało, że tu jest wielki kanion podwodny.
Aha.
Więc, więc nie wypaliło.
I cię zalało.
Tak.
Dobra.
O, właśnie tutaj.
A tutaj? A to jest ten kanion?
Ten kanion, no.
A, jak tam wejdę, to wpadnę do wody. Dobra, nie wchodzę tam.
Ile fukło.
Gdzie jest ten kot? Faktycznie. Teraz mam trzy koty, dzięki. No, to tyle w sumie na razie. A nie, jeszcze zrobiłam farmę na górze.
O, farmę jeszcze możesz pokazać, no.
Mam dwa słoń i mam osiołka i konika.
Au!
Aha! Pułapka. To jest faremka właśnie, w, że tak powiem, koło okienka. Zrobiłam dwa.
Zombie tu biega mały, uważaj.
Nie.
Ja się nie boję. Ej, ale te małe zombie laguje strasznie.
Ja się nie boję, mam dobrą zbroję. A ty nie masz.
Ja nie mam nic. Nie mam.
Zabiję cię zaraz. O, dobra.
Nie za-, nic nie zabiję. Mam chleb życia.
Wrzucę ci zgniłe mięso do wody. Dobra.
Super.
Czyli i to chyba tyle u ciebie, nie?
No, tyle, tyle.
Dobrze. Zobaczmy jeszcze jak u Cezarego, czy coś się zmieniło. Czy coś się zmieniło w tej jego chacie w górze?
Chyba sobie żartujesz w tym momencie ze mnie.
Icek, proszę nie wyciągać słów bez kontekstu żadnego.
Tam chyba nic nie robił.
Ło! Jebnąłem creepera obok cha cza <laughs> chaty Czarka, pewnie się wkurwi, jak to zobaczy. Dobra, zabuduję mu to. <laughs>
To nic nie zaszło.
Tak, nie było... O, nie mam drita, więc... No to nie jest to, Czarek będzie musiał sam sobie to zabudować jakoś. Dobra. W sumie w tym Ereborze Czarka nic się nie zmieniło, nie? Nie, zobacz.
On nie grał od tamtego czasu.
Nie, nie, nie. Na razie nie grał nic. Dobra, to wracamy do mnie w takim razie. Możemy iść spać.
Możemy.
Taka moja luźna propozycja, nie? Jeszcze do Czarka muszę sobie zrobić most, bo mam zamiar sobie poprowadzić te takie moje pseudomosty. W ogóle Sikon jest bezczelna, mnie wyzywała, że te mosty wyglądają obrzydliwie. Jest czysta bezczelność z jej strony po prostu. Nieprawda, nieprawda, nie kłam.
<laughs> Prawda.
Nieprawda, te mosty są przede wszystkim funkcjonalne i takie mają zadanie.
Jeszcze zrobię, to było lepiej.
Co?
Zrób je z dirta jeszcze.
Zaraz zrobię. Do twojej chaty, prosto pod twoje drzwi będę je budował.
<laughs>
Taki most z gówno pod twoje drzwi. No, aha, i jeszcze ze zmian, jakie były, to y, pojawił się poter, y, portal do Netheru. Ja już się do tego Netheru w sumie udałem. Za bardzo nic tam ciekawego nie znalazłem, pohandlowałem sobie troszkę z tymi, y, tymi, tymi, tymi pigmen, pignem, pig, pig, no tymi, tymi y, mieszkańcami Netheru.
Nami.
Pigmeje.
No, no, ta, ta, ta. I, i ten, no i, no i szkielet do mnie strzela spod wody. Sprytny, jakiś taki inteligentny ten szkielet, bo wie, że pod wodą nic mu nie grozi ze strony słońca. Inteligentne.
Odzio! A ukradłam ci kości, muszę ci zwrócić.
Tylko tam... Co?
Ukradłam ci kości, muszę ci zwrócić.
Mi?
No?
O ty.
Jebałam i zajebałam.
Łoty. Ja tutaj...
Ale oddam ci.
Ja tutaj muszę jakieś te... Yy, konsekwencje wyciągnąć z tego wszystkiego.
Zobaczyłam pieska. Już do ciebie idę.
Tutaj ja mam wrażenie, że tutaj każdy siebie okrada. Każdy na każdym zakręcie po prostu próbuje siebie okraść. To jest chore.
Nie, to, to głównie tylko Icek mnie okrada.
Tak.
Jeszcze się przyznaję.
Icek okrada cię. <laughs> A, Icek mówi wprost. No idę cię okraść. I idzie i tam zabiera różne rzeczy.
Ja się kradnie. Tak jak powiedział.
I się...
Jak powiedział, tak zrobił. Słowny chłopak.
No i napisałam, że
I się, i się, i się cieszy, nie?
ręka, to jeszcze zaprzeczył, że tylko jedną trzecią.
Bo ja kradnę, ale uczciwie. Mówię ile.
Odłożyłam kości.
A jeżeli się zastanawiacie, dlaczego Sikono tak źle słychać, a Icka słychać tak dobrze, to nie jest dlatego, że ja mam źle to ustawione, nie. To jest spowodowane tylko i wyłącznie tym, że oni siedzą obok siebie i gadają przez jednego Discorda, dlatego możecie ich hejtować w komentarzach. W sensie ja wiem, że nikt tego nie zrobi, bo nikt tego nie będzie i tak oglądał, ale tak mówię na przyszłość, nie?
Ja napiszę, sama siebie zhejtuję.
No, hejtuj tam. Jazda.
Weźcie łebki, ogarnijcie mikrofony.
<laughs> Mi, mi, jak tam było?
Następnym razem pójdę pokojowo.
Zawsze? Mikrofon plus trzynaście.
Mikro plus trzynaście.
Tak. Kto pyli?
Kto pyly?
To były, <laughs> tak jest.
Mia-, ja, ja miałem serio takiego ziomka, co właśnie wchodził i pisał kto P L. <laughs> I wiedziałeś, że należysz do elity, bo ty byłeś P L, nie?
O kurde. O, ogórek.
Ale na nie...
Ogórek, ogórek, ogórek.
Do wody z nim.
Tak.
Zrobimy kiszone.
I teraz pytanie, ktoś się zapyta, jak byś rozbudował ten dom? Także dom, a tylko mi go, a tylko mi narusz mój most piękny,
Ale
Kto pytał?
to cię zekstermi-, to cię zeksterminuje mocą Bożą.
kto pytał?
No.
To znaczy Peter.
A zobaczysz. Nie będę ci psuł niespodzianki. Dobra, masz szczęście. Tak. Jeżeli chodzi o tą moją chatę mm, podstawową, to mam w planie, żeby ją poszerzyć w lewo i w prawo i jeszcze do góry i tak w sumie w każdą możliwą stronę bym ją poszerzył i powiększył, żeby była jakaś taki plan se zaraz jakiś spróbuję opracować w mojej głowie, albo po prostu skorzystam z szybkiej opcji wujka Google'a. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ten segment podwodny, to mam w sumie pomysł, żeby on się rozciągał yy, praktycznie pod całym tym zbiornikiem wodnym. Tam na pewno Ickowi rozpieprzymy trochę ziemi obok chaty i zbudujemy ten taki kanał, co na początku gadaliśmy.
Nie zgadzam się.
Z Czarkiem chyba. Tam, tam, tam gdzieś dalej.
Ja zrobię, zrobię most i będzie zapora na statki. I będzie myto opłacane.
<laughs> Armię bobrów.
Armię bobrów.
Ale, a to nie, to my tam statkami nie będziemy raczej pływać, bo ja tam będę budował pewnie tunel ten podwodny taki jakiś albo coś. I coś.
No to po co chcesz rozpieprzać? Wkop się pod ziemią.
Rozdupcym wszystko, wszystko rozdupcam. No. I co jeszcze?
Uwaga, rozdupcam.
Tak, dokładnie. Lepiej, lepiej bym tego nie ujął. Dodatkowo jeszcze na pewno ten zbiornik trzeba będzie troszeczkę pogłębić, bo jest bardzo płytki i te moje projekty tutaj w sumie raczej nie, że się nie zmieszczą, bo się zmieszczą, ale będą wyglądały troszeczkę yy, słabo. Dobra, jak stoimy z czasem odcinka sobie zerknę, mamy dwanaście minut, dobrze, więc mamy jeszcze troszeczkę czasu, a mi się właśnie skończyły pomysły, co by można było robić w tym odcinku. A jak nie ma, nie, jak nie masz pomysłu, co robić w odcinku, to dobrym pomysłem będzie udać się po drewno. Tak, pójdziemy po drewno i piasek, ponieważ będę potrzebował bardzo dużo piasku i bardzo dużo drewna, żeby móc z tego rozbudowywać moją chałupę. I w sumie to jakoś mi się tak nie podoba to takie drzewko, to takie, mm, to, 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 z którego mam aktualnie zbudowaną chatę i myślę, że będę raczej stawiał na te właśnie takie zwyczajne. O, tu mi owca jakaś jest tutaj jakaś. Ow-, czy owca może jeść buraka? Nie może jeść. Dlaczego? Sikon, dlaczego nie może?
Bo sobie pobrudzi wełnę.
Dlaczego owca nie może zjeść buraka?
Dlaczego?
Bo sobie pobrudzi wełnę, mówię przecież.
Bo nie żyje.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie żyje.
Dobra, nieważne, nie było tematu. Aha, yy, jest ambitny plan, żeby powprowadzać sobie jeszcze jakieś yy, fajne pluginy na serwer, ale zobaczymy, jak to będzie yy, wyglądało w przyszłości, ponieważ jak wiadomo, yy, akurat na tym serwerze yy, my gramy do takiego pewnego momentu, a później już się magicznie nikomu nie chce i nikt już nie gra później na tym serwerze, także yy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w sumie w przyszłości.
No.
Dziwna sprawa. <laughs>
Jak to się dzieje?
Jak to możliwe?
No właśnie, dlaczego nie chcecie grać? Wytłumaczcie się.
Ja zawsze gram do... Ja ostatnia zawsze zostaję szczarką.
Prawda.
W sumie trochę prawda. Icek chyba najszybciej rezygnuje.
Tak.
Gdzie jesteś, Kamil? A
Yy, kopię drewno.
zostawiam ci fajne sadzonki w skrzynce.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
To jest w zamian za te ukradzione kości.
A,
Węgiel mi się skończył.
Nie dam ci!
a to ko-, to kości...
Idź kop węgiel.
Kości i tak zwróciłam.
Kości też mi oddaj. A.
Oddałam.
Dobrze, dziękuję.
Proszę kopać węgiel.
Idź do tej jaskini za mnie, ja się boję tam chodzić. Zresztą to jest klaustrofobiczne.
Ja nie mogę. A ty nie masz klaustrofobii.
W Minecrafcie mam.
Już ma, już ma.
<laughs> Już mam!
W Minecrafcie mam.
Przed chwilą dostała. Przed chwilą dostała.
O co ci? Jak weszłam do tej dziury, to dostałam.
Dziura.
Będziesz mieszkał na poddaszu?
Tu będę miał sypialnię.
Na poddaszu. Dobrze, nie w komórce pod schodami.
Na poddaszu. Prawie.
Zrób komórkę Harry'ego Pottera. O, mam ziemniaka. Skąd mam ziemniaka? Musiał mi wypaść zombiego.
Hmm?
Idę zasadzić. Będziemy mieli świnki.
Dobrze. To będzie za... Nie, zaklinarnia.
Pięć złotych za ziemniaka.
Ja nie chcę ziemniaka.
Będziesz chciał.
Nie będę.
Przyjdziesz i mi zajebiesz pewnie za darmo.
Jak nie chcecie? Ej, ja chcę ziemnia, ja chcę ziemniaka, dajcie mi ziemniaka jednego.
No to ci zasadziłam, bo mi wypadł jeden z zombiego.
Nie, nie ma ziemniaka. Są, są tylko halucynacje z niego.
To weź je, weź je rozmnóż do trzech. Tak? Halo?
Idziemy. Dostaliśmy ganka, że obiad.
A, idziecie już?
No.
Eee, no dobra, <laughs> to idźcie sobie.
Idziemy jeść.
No, w tym momencie zostaję całkowicie sam, ponieważ ci tenis poni idą jeść.
Żegnamy.
Aha, fajnie, miło mi. Dobra, nieważne.
Ej!
Uciekamy.
Nieważne, idźcie sobie.
Do widzenia. Żegnamy.
No, cześć, cześć.
Idę.
Cześć, cześć, cześć. Poszli już sobie? Poszli sobie. Dobra, moi drodzy, zostaliśmy sami. Jak ja wiem, bardzo jest ciekawy ten odcinek. Kompletnie nie mam pomysłu na y, jego realizację, ale to spokojnie. Mm, następny odcinek raczej mm, mam taki jeden zarys odcinka. To będzie taki odcinek specjalny, ale nie będę zdradzał y, za bardzo, co się w nim będzie działo, bo no po prostu szkoda by było spoilerować. Natomiast mm, jeżeli nie będzie tego odcinka specjalnego, bo w sumie to może być, ten odcinek może nie być zależny ode mnie, to wtedy mm, po prostu sobie yy, nagram taki normalny i to będzie raczej pokaz chałupy, także on może się pojawić dopiero za jakiś czas. Ten Minecraft nie będzie się pojawiał tak w miarę regularnie. Natomiast yy, w momencie, w którym to nagrywam, czyli o godzinie czternastej czterdzieści osiem w niedzielę, yy, no to o trzynastej wleciał film, ostatni chyba odcinek z serii Overlord, z tego co się orientuję. Serdecznie zachęcam do obejrzenia. To jest już naprawdę ostatni odcinek tej serii, bardzo fajna seria ogólnie, bardzo mi się przyjemnie ją prowadziło. A o godzinie osiemnastej właśnie pojawi się drugi odcinek z yy, Minecrafta, z tego co... Drugi? Tak, drugi odcinek powinien się pojawić. Ja sobie jeszcze do niego przygotuję miniaturkę, ponieważ stwierdziłem, że wzniosę się na wyżyny mojej twórczości i będę sobie po prostu co odcinek robił inną miniaturkę. Tak, wiem, jest to bardzo ambitny pomysł z mojej strony, ale nie będę ukrywał, że no, trzeba się <laughs> jakoś rozwijać. Dokładnie, tak. I jak ja stoję z tym drewnem? No nawet mam, mam dwa staki drewna, nawet spoko. Pozbieramy sobie może do trzech staków, żeby to jakoś fajnie wyglądało. I raczej tą chatę postaram swoją się chyba zniszczyć całą. Ja będę ją budował z tego... A, to jest dębowe drewno, dobra. To jest dębowe, to jest chyba sosna, co ja mam, tak? Tak, chyba, nie wiem, nie pamiętam. Sosna? Nie, tak, chyba tak, nie wiem. Nieważne. W każdym razie ja zawsze byłem fanem budowania z tego dębowego drewna. Najbardziej mi się chyba podobało ze wszystkich. Yy, a reszta to mnie tak jakoś nie, nie, nie chwytała za serce. Dobra, wrócimy się szybko jeszcze do chaty, żeby się przespać. Zjemy chleba trochę na noc. Okej, może być.
I idziemy spać, prześpimy się. A, jeżeli ktoś się zastanawia, co to są te moje zenchantowane budki, to są to <laughs> zenchantowane budki na prędkość dusz jeden. Założyłem je po prostu, bo się świecą i nawet spoko to wygląda. Eee, jeżeli ktoś będzie teraz mówił, że o, po co marnujesz, to powiem tylko tyle, że mam tych butów chyba sześć, bo tak mi właśnie y, dropiło z tego handlu z tymi pigmenami, także nie ma sensu yy, według mnie, o Jezus, ile mam sadzonek. Nie ma sensu według mnie tego jakoś tak bardzo przeżywać. Dodatkowo jeszcze wielkim planem moim będzie to, aby to wszystko tutaj przekopać do jednego poziomu. Nigdy mi się nie chciało takiego czegoś szczerze robić, ale mam zamiar to sprowadzić wszystko do poziomu tego tutaj aktualnie jaki jest, czyli takiego, hmm, nie wiem, no to nawet chyba to jest jedna kratka, czy, czy nie? O nie, te, o tym poziomie mówię. To jest w sumie, nie wiem, zero, jakby tak miał powiedzieć, bo to jest chyba na równi, tak? Z tym poziomem wody. No mniej więcej załóżmy, że tak to będzie wyglądało. No, no to taki jest zamysł. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm, będę miał naprawdę bardzo dużo kopania, no ale myślę, że jakiś dobry podcast i kilka tych żelaznych łopat powinno wystarczyć, żeby to przekopać wszystko. No i będę miał później najwięcej chyba dirta <laughs> ze wszystkich, ale to zobaczymy. A wtedy sobie zrobię taką fajną, fajną tutaj y, tą hodowlę tych drzewek, także <clears throat> zobaczymy, jak to pójdzie. O, owca tutaj się tak kręci. O, dwie nawet owce tutaj są. W sumie może ja bym sobie to... O, jedna owca jest chyba zablokowana w drzewie. Chyba. Nie wiem dokładnie. Nieważne. Dobra, nie interesujemy się tym. Yy, da, jeszcze pozbieram jednego staka tego drewna w sumie. Może trzy staki wystarczą, tak mi się wydaje. Przynajmniej, że będzie ok. Dobra. Tak, tak, owco, kręć się. Owca terrorystka, jak to ostatnio sobie wspomnieliśmy, czas, sta, cza, stary czas jeszcze za moich czasów. <laughs> Jest jak to boomersko brzmi, ale dobra. Za moich czasów to jeszcze się oglądało takiego pana, to się nazywał Buraczek Cebulaczek. Ja nie wiem, czy to, jeżeli ktoś jakimś cudem będzie to z młodszej widowni oglądał, to nie wiem, czy będą kojarzyli takiego pana. On dalej chyba, z tego co wiem, coś tam, coś tam nagrywał. Mm, no ale takiego pana się właśnie oglądało. Buraczek, Cebulaczek i on tam nagrywał zawsze jakieś takie krótkie filmiki fajne z Minecrafta i nawet w sumie pomysłowo to robił. Yy, trzeba przyznać, że te filmy były naprawdę fajne i takie w miarę yy, oryginalne. Przyjemnie mi się to nawet do tego wraca w dzisiejszych czasach. Natomiast yy, nie wiem, jakoś taka... Ja mam wrażenie, że on miał jeden kanał właśnie ten Buraczek Cebulaczek i później tam już za bardzo tych filmików innych. I obejrzałem wszystkie filmiki na tym jego kanale, a tak ich jakoś tak mega dużo też nie było. A później to już tak, tak jakieś, nie wiem, on jakieś streamy chyba ostatnio z tego co widziałem prowadził, ale nie chciałem się w sumie tego oglądać. Yy, no i tak na dobrą sprawę. O, pszczółki! Ale one są urocze. Czy to są, tak, pszczółki. Ale są urocze. No, yy, także... O! Co chcesz, pszczółko?
Uh. Muszę sobie jeszcze na necie zobaczyć, jak się te pszczółki, yy, jak się te pszczółki, o, tu jest pszczół, tu są pszczółki, dobra, muszę sobie zobaczyć na necie jeszcze, jak się yy, te pszczółki tam yy, ogarnia, bo nie wiem właśnie za bardzo. I coś, coś mi tam tłumaczył, ale ja nie pamiętam. Dobra, mm, w sumie to, no będzie git. Ja jeszcze to zetnę w sumie. O, dobra. Dobra, mam bardzo dużo sadzonek. Nie będę ich sadził na razie, bo nie ma sensu. Ja tam ten cały las praktycznie chcę ściąć i postawić taki sztuczny nowy las, ale to w przyszłości oczywiście. Eee, no i co w sumie na dobrą sprawę? Chyba będzie tyle. Jeszcze sobie po, po, ten, po, poszerzę to pole tutaj. To był bardziej taki odcinek do, w sensie można powiedzieć, że można go podzielić na dwie części. Pierwsza część była taka do pooglądania, natomiast druga część była już bardziej taka do e, przesłuchania, także <laughs> tak, tak można poso-, poso-, po, po, porozdzielać ten odcinek. Dobra, jeszcze sobie tutaj to mm, porozsadzamy jakoś fajnie, ładnie. Mi się zawsze podobało, jak na przykład takie wielkie pole pszenicy było czy coś. Ja na razie tak sadzam tego y, wszystkiego, do, y, gdzie się tylko da, bo chcę to po prostu jak najwięcej y, mieć tego jak najwięcej, żeby to jak najszybciej dało się jakoś tak, wiecie, y, rozsieć tutaj. Dobra, zjedzmy jeszcze chleba i skończymy sobie odcinek w chacie mojej, która w następnym odcinku będzie już wyglądała, mam nadzieję, inaczej. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Yy, był oczywiście ze mną Icek i Sikon, ale oni sobie poszli, dlatego pożegnam się z wami w ich imieniu oraz w swoim własnym. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, polecam dać jakiegoś lajka, suba, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, jakiś komentarz z poradami możecie mi napisać, jeżeli ktoś od-, ogarnia tę najnowszą wersję Minecrafta. I widzimy się w kolejnych odcinkach, które pojawią się już niedługo na moim kanale. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Hej, pa pa!